Hej, cześć, witajcie, z tej strony Miłosz Miłek, witam was w dość nietypowym odcinku. Chciałbym dzisiaj powiedzieć o zmianach, które nastąpiły na moim kanale. Zacznijmy od tego, że tak, założyłem serwer Discord. Macie podany link w najnowszym filmiku, znaczy nie najnowszym, w części pierwszej tych Bedwarsów. W, w opisie macie podane to. Więc tak. Tam mamy odnośnie Q and A, które się tam znajduje. Ja będę podawał dokładne, może nie dokładne, ale dni, w których możliwe jest pogadanie ze mną. Możliwe, bo nie wiem, o których też godzinach, więc trzymajcie ucho przy ziemi. Znaczy no, przy komputerze, żeby... Mo- ja... Dołączajcie na ten kanał, bo warto. Możecie mi zadać dużo różnych pytań. Nie na każdy odpowiem, ale postaram się na większość. Tak, na poprzednim filmiku kamerka mi trochę zjechała, ale to dlatego, że ja tej kamerki w rogu nie widzę. Dlatego też nie wiedziałem, jak to wygląda. Normalnie to bym sobie poprawił, tylko ja nie wiedziałem, jak to wygląda. A nie chciałem też tego za często włączać. Pomoc, tak. Pomoc dla pewnej osoby, która zwie się Listo Nic jeden. Ona jest y, jednym z administratorów, pomocnik, tak jakby. Ym, on ma, on jest biedny. Ja zacząłem z, oś-, z ośmioma subskrypcjami, mam dwadzieścia sześć, czyli trochę, trochę oszukałem, bo już wcześniej miałem filmiki. Zasubskrybujcie go, żeby pocieszyć i napiszcie w komentarzu pozdrowienia od Miłosza. No więc tak, co jeszcze można by było powiedzieć? Igor, tak, współ, współpracownik, pewnie się powtarzam, ale co tam, bo przed chwilą mi się nie nagrało znowu. Współpracownik. Um, Oliver. Na jego temat chciałbym pogadać. Um, Dlaczego nie wystąpił w, naj, w, w, w najnowszym filmiku? Bo on dostał karę. Nie moja wina, bardzo chciał. Aha, i jeszcze odnośnie Crafteda. Doknes, jeśli to oglądasz, albo dealer, nie spinaj się. To dla dobra waszego serwera, dla was. Żeby serwer mógł się rozwijać, ok? Więc nie, nie hejtuj za to. No więc to był taki nietypowy odcinek. I ja ten chyba już będę kończył. To będzie taki, to był taki shorts w cudzysłowie. Więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, papatki.